Sponsorami programu są Hyundai i Kia, McDonald's, Powerade i Sharp, oficjalni sponsorzy UEFA Euro dwa tysiące dwanaście.
Za moment rozpoczęcie meczu grupy B. Holandia, Portugalia. Robben. Wciąż Arjen Robben. Doskonałe teraz zagranie. Van der Wiel, dośrodkowanie. Sneijder i piłka obok bramki. Dobrze teraz obiega Van Persie, Robben, van der Vaart i jeden zero! Piękny strzał Rafaela van der Vaarta. Holandia prowadzi jeden zero w jedenastej minucie meczu. dwudziestodziewięcioletni piłkarz Tottenhamu zdobywa pierwszego gola w tym meczu. Znakomity początek pomarańczowy. Ronaldo blisko pola karnego. Ronaldo, szansa Portugalczyków, słupek ratuje teraz reprezentację Holandii. Nani dośrodkowanie w kierunku Cristiano Ronaldo, ależ teraz fantastycznie broni Stekelenburg. Z lewej strony boiska Sneijder w polu karnym. Huntelaar strzela Sneijder i a broni Rui Patricio. Może się okazać, że tu zabraknie miejsca dla jednych i dla drugich. A Cristiano Ronaldo! Gol! Wreszcie się odblokował podczas tego turnieju piłkarz Realu Madryt. I tutaj też e, nie ma spalonego. Znakomite wejście w tempo, bardzo dokładny strzał. Holandia, Portugalia jeden jeden, a tym, który podawał, był João Pereira. To znakomicie ustawiony Miguel Veloso, Cristiano Ronaldo, ależ teraz bomba z ponad trzydziestu metrów. Koniec pierwszej części, jeden jeden, proszę Państwa, w Charkowie. Van der Vaart na lewą stronę boiska. Robben i Sneijder blisko siebie. Sneijder dośrodkowanie i Rui Patricio. Pięciu holenderskich piłkarzy w polu karnym. Inne rozegranie teraz tego stałego fragmentu gry. Uwaga, Holendrzy, ależ teraz miał Ron Vlaar swoją szansę. Uwaga, Holendrzy mają stały fragment gry. De Jong i do końca tutaj walczyli Portugalczycy. Tymczasem Cristiano Ronaldo blisko pola karnego, już jest w polu karnym. Ronaldo, Ronaldo, czekają Holendrzy. Sprytnie teraz próbował as Realu Madryt, ale złapał piłkę Stekelenburg. Moutinho, Moutinho do Pepe, Pepe. Ronaldo, okazja do strzału i nie będzie tego gola, proszę Państwa.
Spalony.
Podniesiona chorągiewka Helder Postiga na spalonym. Tu Pepe podaje do Ronaldo, no i tak, nie ma wątpliwości. E, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Doskonale teraz Ronaldo, uwaga! Fabio Coentrao broni Stekelenburg. João Moutinho, Moutinho, świetne teraz prostopadłe podanie do Cristiano Ronaldo, pędzi bardzo szybko, a Ronaldo, Ronaldo już jest w polu karnym, Ronaldo i teraz fantastycznie broni Stekelenburg, ależ to była okazja na niego. Moutinho, Teraz Portugalczycy i to może być zabójczy kontratak. A Ronaldo! Ronaldo, uwaga, dwa jeden dla Portugalii, ależ spokój, ależ elegancja, ależ technika Cristiano Ronaldo.
Ależ niesamowite.
Zobaczmy, jak to się wszystko zaczęło. No zaczęło się e, oczywiście tutaj od e, wyłuskania piłki przez Portugalczyków.
I rozpoczęcie akcji przez Ronaldo. Tu widzimy dokładne zagranie, świetne wejście tym podaniem. E, tutaj Nani zrewanżował się za to wcześniejszą niewykorzystaną sytuację, ale wręcz tutaj ten spokój przy tej bramce. Światowa klasa.
To jest właśnie cały Cristiano Ronaldo. Pewnie dziś będą się nim zachwycać portugalscy dziennikarze e, po tym meczu, tak jak e, już był krytykowany lekko po tych wcześniejszych meczach Portugalczyków, ale tu jak na kapitana przystało, jak na takiego gracza, jak na piłkarza, który w sezonie zdobył sześćdziesiąt goli we wszystkich rozgrywkach klubowych Realu Madryt, zachowuje się imponująco. Portugalczycy atakują. Miguel Veloso, rzut rożny, pięknie wyszedł w powietrze, a Bruno Alves i piłka teraz u Stekelenburga. Huntelaar na lewo do Robbena, Robben, van der Vaart, van der Vaart szuka sobie miejsca do strzału, ale teraz blisko była Holandia wyrównania. Może ten kontratak zakończy się sukcesem. Uwaga, Cristiano Ronaldo, słupek! Koniec! Portugalia wygrywa dwa jeden, Portugalia gra w ćwierćfinale, a schematyczni, pasywni, ze słabą obroną, zapatrzeni w siebie egoiści z Holandii jadą do domu.